Kurwa wody! Wziąłeś to? No. Witam, dzisiaj jest siedemnastego września, a ten filmik, który widzieliście przed chwilą, był nagrany wczoraj, jak wracaliśmy z pracy. Słuchajcie, yy, strachu się najadłem, kurde, mało, mało brakowało, bym szczelił tego młodego na rowerze. Tam zanim mnie zaczniecie osądzać, jakim to jestem kiepskim kierowcą i tak dalej, to wam powiem z grubsza, o co chodzi z tym skrzyżowaniem, jak do tego doszło. Yy, to jest droga powrotna akurat z pracy. Tam jest yy, skrzyżowanie, właśnie trochę dziwnie, bo jesteśmy poza terenem zabudowanym. Skrzyżowanie dwóch dróg yy, równorzędnych, nieoznakowane, czyli jest reguła prawej ręki. Yy, dojeżdżając do tej krzyżówki, już mam taki odruch ściągania nogi z gazu. Nie wiem, czy tam zwróciliście uwagę, jak coś, to możecie jeszcze raz wrócić do tego filmiku. Yy, chodzi o to, że yy, tam jest te skrzyżowanie z prawej strony przysłonięte drzewami, krzewami i tak dalej. Tam nic nie widać, czy coś nadjeżdża, czy nie. No ja muszę pojazd, który dojeżdża do tego, do tej, do mojej drogi, muszę puścić go z prawej strony, więc zwykle ściągam nogę, nogę z gazu, ale hamulca nie używam. No już trochę czasami. Wiecie, muszę zaglądnąć, trochę się wychylić za kierownicę, bo zdarzało się, że w ostatniej chwili coś się pojawiało i dopiero wtedy, kiedy jest wolne, przyspie- mogę przyspieszyć, nie? No i słuchajcie, zrobiłem to, co, ja, to, co zawsze. Widziałem tego młodego tam, znaczy nie wiedziałem, czy to młody, widziałem rowerzystę w jakiejś odległości ode mnie, ale w życiu bym się nie spodziewał, że mu taki myk zrobi, nie? Że centralnie przed moją maską zacznie skręcać. Dosłownie jak odwróciłem wzrok od tej prawej strony, kurde, ja patrzę przede mną, ja pie... No powiem wam, że się spłoszyłem, no ja już, ja tak, i Gosia też nie. Dłużej bym przytrzymał wzrok w tamtym miejscu, to bym go normalnie pierdyknął, no. Tak to jest tutaj. Właśnie to jest skrzyżowanie mnie trochę tak dziwnie wkurza, znaczy nie dziwnie, wkurza mnie, bo według mnie normalnie powinno być oznakowane. Według mnie ja powinien być na drodze z pierwszeństwa, a osoby, które dojeżdżają z prawej strony znaku ustąp pierwszeństwa lub stop i już, nie? A tam nie ma ani lustra, nie ma lustra? Nie, jest lustro, ale to jest nieważne. Powinien być według mnie, według mnie znak. Tak dzisiaj na raty trochę będę gadał, bo zrywałem pomidory i trochę nas tutaj dzisiaj jest. Będzie możliwość, to coś dopowiem. Ogólnie tamten odcinek drogi jest, yy, nie ma tam ścieżki rowerowej, a naprawdę yy, zauważyłem, że dużo, dużo dzieciaków się tam porusza, dojeżdżają do yy, szkoły rowerami. Tak są nauczeni tutaj od, można powiedzieć, małego. Nawet kurde, deszcz, deszcz będzie lał, czy śnieg będzie padał i tak na rowerach tam. Czasami się zdarza, że jakiś rodzic, oczywiście, jeżeli ma czas, to Na jakiś bagażnik rowerowy włoży ich maszynę i zawiezie ich do szkoły. No ale mówię wam, trochę stresu miałem, ale na szczęście nic się nie stało. No i co tam jeszcze miałem mówić? A swój rower już odebrałem z naprawy, zaniosłem go do warsztatu. Powiedziałem majstrowi, żeby mi wymienił i przednią, i tylną oponę, łącznie z dętkami oczywiście, bo ten rower długo stał nieużytkowany, to na warunki pogodowe był tam narażony. Szczególnie, no bo to ani garaż, ani komórka, tylko tak jak można powiedzieć pod taką wiatką małą sobie stał. Ile? trzydzieści osiem euro zapłaciłem za yy, to wszystko, za robotę plus materiał, a widziałem, że opony mi takie dał, że kurde, teraz mogę po szkłach jeździć, nic się nie będzie działo. Wczoraj odebrałem, a dzisiaj próba generalna będzie, trzeba będzie się przejechać kawałeczek, zobaczyć, jak one się zachowują. No ale tak mi się wydaje, że ten warsztat i tak nie jest drogi, jak na warunki holenderskie. A samemu nie lubię się w takie rzeczy grzebać, ponadto, ponadto nie mam gdzie za bardzo, chyba że tam na spacerniaku u siebie. A nie lubię. Jak mam blisko warsztat, to niech dam im zarobić też prywaciarzom. No i to jeszcze a zrywanie takie, widzicie, dzierganie tych pomidorów, nie ma ich zbyt dużo. Ostatnio mi się podobał jeden komentarz, jak ktoś tam pokazałem, że zrywam pomidory do skrzynki. Jezu, jaki bulwers, że ja zielone zrywam i że w ogóle ludziom zabieram pracę, jak tak pracuję. Ja nie wiem, o co chodziło, ale moje niektóre, niektóre komentarze są takie, że ja w ogóle nie wiem, jak się do nich ustosunkować. Jeszcze tam ktoś mnie po, posądzał, że ja nie, nie znoszę krytyki i krytycznych komentarzy nie daję. Naprawdę to jest bardzo rzadko. Bardzo rzadko się zdarza, że ja nie dopuszczam ko- komentarza do edycji. To musi być jakiś podły komentarz albo zdecydowanie od tego mojego hejtera, tamte to na pewno nie idą. No, z wyzwiskami to na pewno nie dopuszczam, bo to jest, mówię, to mogą się tam na innych forach wypowiadać, ale nie u mnie. Ja nikogo nie obrażam, więc proszę mnie też nie obrażać. Dobra, nie o tym chciałem jeszcze mówić. Jeszcze o czymś chciałem mówić? A jeszcze lecimy od godziny szóstej trzydzieści, zaczynamy do godziny siedemnastej. I ten, i yy, dzień się robi coraz krótszy, widać. A tam mnie ktoś poprosił, że ja tam swojego głosu, wiecie, słyszę, ale no nie doceniam, jaką ma tam wartość, jeżeli chodzi o barwę dźwięku głosową, o głos, żebym coś przeczytał, takiego spokojnego, dla uspokojenia. Ja zobaczę, może się pobawię w to, ale jak te dni już będą takie krótsze, że przyjedziemy, będzie już ciemno, to wtedy mogę sobie siąść w domu, sobie siąść w domu przy mikrofonie tym swoim, który używałem do streamingów i coś spróbować odczytać. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego.
Jeszcze nie wiem za bardzo co. Kiedyś próbowałem, znaczy tak myślałem, żeby tam na tym drugim kanale moim jakieś bajki czytać dzieciakom. No to tam głównie do dzieciaków był nastawiony kanał, ale na chęciach się skończyło. O, takie dziwne, widzicie, pomidory z dziurami takimi są, nie wiem, o co chodzi. Dużo tego jest. Szczególnie właśnie tam, gdzie są te szyby, nie wiem, tak jakby poprzepalane, nie wiem, co to jest. Nie wiem, nie znam się, ja tu tylko pracuję. A za tydzień weekendowy wyjazd do Polski. Pierwszy raz tak będę robił, bo jeszcze nigdy tak na takim krótkim wyjeździe nie byłem. Nie byłem raz. Raz byłem, musiałem jechać do dentysty, bo tam miałem taką ważną wizytę do ustalenia, ale to jechałem, chyba piątek miałem wolny wtedy, poniedziałek wolny, także w sumie nie, nie było mnie wtedy cztery dni, o ile dobrze liczę. A teraz jedziemy, jedziemy sobie w, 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 w piątek po pracy, wracamy w niedzielę rano. No to będziemy wykończeni, zobaczymy. Magda odbiera swojego Audika, już jest ponoć z warsztatu odebrany. Zobaczymy, jak się będzie maszynka bujać. Będę miał okazję się przejechać raczej. No, Skoda bez zarzutów dalej się sprawuje. Pali jak na strzała. Co to za pomidory jakieś tutaj? Pali na strzała, mało pali. Wszystko działa tak jak należy. W tej chwili zbliżam się już do dziesięciu tysięcy przejechanych kilometrów. No jakieś osiem i pół tysiąca po tej ostatniej tej naprawie, która ten samochód doprowadziła do stanu używalności. Trzeba się szykować na zmianę oleju, filtrów. No, chyba akurat w Polsce będę to zrobię, zobacz. Tam od razu yy, się ustawiłem z gościem, no w sumie ze znajomym, który ma warsztat samochodowy, że mi poprawi zderzak. Ten, który tam został trafiony podczas mojego niechlubnego zapomnienia o hamulcu ręcznym i walnięcia w betonowy słupek. Najlepsze, bo ten mój sąsiad, który był, który jest posiadaczem tego słupka, nie, nie, nie betonowego, ceglanego, tam jak ten samochód uderzył, to te cegły się tam trochę pokruszyły, zaprawa puściła. No, przyjął ode mnie sto pięćdziesiąt euro, ale y, tego słupka w ogóle nie ruszył, nie?
Niech mu idzie na zdrowie, on tam dwójkę dzieci ma. Chatę to chyba ma z dwieście metrów kwadratowych powieści, kwadratowych powierzchni użytkowej. To mu potrzebne te pieniądze. Ale ogólnie powiem wam, że on jest, mówiłem chyba, ale to a, pogadam jeszcze trochę, póki mam, nie mam tutaj ludzi dookoła. To mogę dokończyć tutaj akurat rajkę z kamerką na głowie. On jest, on ma własny ciągnik siodłowy i nie wiem, nie wiem czy mu zazdrościć, na pewno zarabia niezły pieniądz na tym, jeszcze tym bardziej, że jest Holendrem i tak dalej. Ale wyjeżdża rano, codziennie rano między wpół do, w pół do czwartej, a w pół do piątej. A mówiłem, wraca częstokroć, kiedy nas w domu nie ma. Pierdzielę w ogóle. Kiedy my już w domu dawno jesteśmy po pracy. Także wiecie, on tam, można powiedzieć, pomieszkuje, nie? Wyspany musi być, no bo wiadomo, o tej godzinie jak startuje, to raczej musi mieć umysł sprawny do kierowania pojazdem. O, a ja propos tirów jeszcze. Takie jest jedno miejsce, jak, jak jedziemy do pracy, taki dwa, nie wiem jak wam to powiedzieć. To jest już autostrada, ona jest w tym momencie trochę kręta, nie? Nie ma tam oczywiście jakichś, wiecie, super mocnych zakrętów, super takich pogiętej drogi, ale w jednym miejscu właśnie ciągniki siodłowe z naczepami jak jadą, to je kurde zarzuca poza oś pasa ruchu, nie? Naprawdę wielokroć już zdarzało się, że no ja już tam jestem przyzwyczajony, jak jadę, obserwuję mniej więcej kątem oka, co się dzieje z tym, z tą ciężarówką i normalnie, nie wiem, zarzuca ich po prostu bezpośrednio na pojazd, który jedzie obok nich i właśnie w tamtym miejscu w cholerę jest wypadków. Tam już ten bariera energochłonna jest pogięta w kilku miejscach. Na poboczu to samo, tam jest taka siatka ochronna dla, żeby zwierzęta na, na autostradę nie wskakiwały. No to yy, widać, że ile razy była łatana. No, widzicie, pełno jest takich such, suchotników, nie? Tutaj Rumuny to sprzątali, a jakoś słabo im to wyszło. Mieli to pousuwać, ale widzę, że tak trochę, tak trochę usunęli jednak, ale nie, nie za dużo. No i tam właśnie takie miejsce jest. Nie wiem dlaczego. Czy po prostu w tym momencie, nie wiem, przysypiają? Cholera wie. Zawsze, zawsze się mówię, że chyba es em es-a pisał. Albo nie wiem, co tam w mapę zaglądał. Dobra, kończę pogaduszki już na dzisiaj. Jak gdzieś na rower pojadę, to oczywiście materiał będzie, ale wrzucony yy, jutro. Ten, a ten materiał będzie dzisiaj wrzucony. Na razie.